Na melodię Hagitit, Psalm Synów Koracha. Jakże miłe są mieszkania Twoje, Panie Zastępów. Wzdycham i omdewam z tęsknoty do dziedzińców Pana. Serce moje i ciało wołają radośnie do Boga Żywego. Nawet wróbel znajduje sobie dom, a jaskółka gniazdo, gdzie złoży swe pisklęta przy ołtarzach Twoich, Panie Zastępów. Królu mój i Boże mój, szczęśliwi, którzy mieszkają w Twoim domu, nieustannie Cię wychwalają. Szczęśliwi, którym sił dodajesz, którzy w sercu zamierzyli pielgrzymkę. Dolina płaczu zamieni się w oazę, gdy pobłogosławi ją prawodawca. Idąc, wzrastają w siłę, aż ujrzą Boga na syjonie. Panie, Boże zastępów, wysłuchaj mojej modlitwy, Nakłoń ucha Boże Jakuba. Spójrz, O Boże, na naszą tarczę. Wejrzyj na oblicze Twego pomazańca. Lepszy jeden dzień w Twoich dziedzińcach niż innych tysiące. Wolę stać w progu domu Boga mego niż mieszkać w namiotach bezbożników. Doprawdy, Panie, z słońcem i tarczą Bóg obdarza łaską i chwałą. Pan nie odmawia dobrodziejstw tym, co postępują nienagannie. Panie zastępów, szczęśliwy człowiek, który ufa Tobie.